Co byś powiedział na to, że to mój pierwszy dzień na Anarchii G G? No to tak, pierwsze co zrobiłem, to oczywiście tepnąłem się na losowe miejsce, więc wykopałem kilka drewian. Jedno, drugie, trzecie, no i czwarte. Potem skraftowałem oczywiście deski, no i zrobiłem crafting, aby zrobić właśnie kill off. E, więc zrobiłem kill off i poszłem sobie kopać ten kamień. Wykopałem trzy kamienie i w sumie uświadomiłem sobie,
Że można wpisać kit.
przecież to jest kit gracza, no tak. Mamy też do tego jedzonko nawet. I mamy zenchantowany yy, żelazny kilof, więc no.
X D.
Więc teraz postanowiłem szukać żelaza, aby zrobić żelazny set. No i mamy pyk, pięknie. Pierwsze że żelazo. Więc teraz potrzebuję kilka kamienia, aby zrobić piec. O, tu nawet się dostanie level za kopanie. Więc takim sposobem zrobiłem piec i z desek, których mi zostało, przepaliłem żelazo. Poszłem oczywiście pokopać inne resztki. Po tym zrobiłem klatę. Yy, spodnie, no i butki. Na resztę mi nie starczyło. Niestety. Ale potrzebowałem jeszcze miecz. Więc wykopałem jeszcze jedno drewno. Drugie też przy okazji. Na patyki. No w sumie trzecie też. Miałem trzy. No i w sumie zrobiłem... Zrobiłem deski kolejne na patyki oczywiście. Zrobiłem tarczę oczywiście, bo tarcza jest bardzo ważna. Bez niej ani rusz. No i jeszcze brakowało mi patyków do zrobienia mieczyka. Tepłem się oczywiście na spawn. Na spawnie było dużo ludzi, oj. No i co? Trzeba walczyć. Ale gdy grałem, to zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy. Mieczyku. Więc oczywiście na ziemi znalazłem crafting. Zrobiłem patyczki, pyk. No i mamy mieczyk. Większe osiągnięcie normalnie. No i próbowałem zrobić killa, no bo jak wiecie, jeden kill to jedno serce. Muszę kogoś zabić. Mamy tu diaksów, to nie chcę z takimi diaksami walczyć, bo od razu mnie pokonają.
Zabrałem kilka rzeczy i mam ochronę przed ogniem trzy. Na bucikach, tak. W idealnym momencie zabrałem. Widziałem tutaj jakiegoś Steve'ka, może bym z nim zawalczyć jak na sam początek. Bo tutaj chyba żelaznych osób nie ma na razie. No i próbowałem zepchnąć typa na linię, ale coś nie chciał wchodzić. Oczywiście, zobaczyłem, że sklep jest. Posprzedawałem kilka rzeczy, aby mieć trochę kaski i później kupować za nie inne mieczyki czy coś. I zobaczyłem, że mam dziesięć strzał. Co? Chyba od tamtego żelaznego typa. No i wiecie, tak szukałem, szukałem. Aż znalazłem typa o nazwie dwanaście złotych. Sojusz z nim zawarłem. No i tyle. Przypomniałem sobie, że mam żelazne buciki, więc dla takich Steve'ków mogę rzucać na przynętę. Po kilkudziesięciu minutach znalazłem w końcu żelaznego. Mam diaks i miecz. Byłem z siebie bardzo dumny. To był mój pierwszy kill. Zarazem pierwsza śmierć. Próbowałem jeszcze tych dwóch typków zabić, ale zabił mnie V I P. I to właśnie była moja pierwsza śmierć. Musiałem pokopać diaksy. Wdarłem się do jaskini i wykopałem kilka diaksów.
A few moments later.
Zrobiłem sobie secik i mieczyk. Gdy zrobiłem diaksową zbrojkę, poszedłem poszukać innych typków. Znalazłem takiego z żelaznym hełmem i dorwałem go. Miał żelazny secik. Ja diaksowy, więc już widziałem wygraną w oczach. Uciekał. Nawet się nie bronił. No i pyk. Mam pierwsze zachowane serduszko. Pobiegłem w las. E, mieczyk, czekaj. Poczekałem trochę w lesie, aby później tepnąć się na spawn. Gdy minęły te sekundy, w sumie postanowiłem pójść, no bo chyba tam nikogo nie było. Szedłem szukać innych, bo im więcej serc, tym lepiej. Biegałem tak dookoła przez kilkanaście minut. Niestety nikogo dobrego równo siebie nie spotkałem. A spotkałem pewnego gostka o niku dziadek papa kropka p l. Postanowiłem do niego napisać. Napisałem do niego tak: siema dziadek, masz może jakiś set? Odpisał mi tak, ale za coś.
Napisałem do niego tak, okej, może być Ender Chest i biblioteczki. On oczywiście się zgodził. Więc zrobiłem z niego trade'a. Musiałem jakoś się ulepszyć. Oczywiście dałem jednego Ender Chesta i szesnaście biblioteczek. On dał mi set dobry, miecz i tarczę. I do tego aż siedemnaście żyć. Oczywiście zbrojkę nałożyłem, zamieniłem na tą starą, a życia dodałem sobie. Jeśli dziadek to oglądasz, to dzięki tobie przetrwałem. I to właśnie był mój pierwszy dzień na Anarchii G G. Dziękuję za oglądanie. Dziamdziak bardzo pozdrawiam. Jeśli wam się podobały takie filmy, subskrybujcie, lajkujcie. No i zapraszam po więcej. Siema.